Dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj dość krótki i zgrabny odcinek na poboczu, a w nim Hennesey zajęło się McLarenem, Ford zdobył patent, a G-Power zrobił mocne M850i. Startujemy. Firma tuningowa Hennesey zrealizowała nowy projekt bazujący na McLarenie 600 LT, który ma mieć podobno więcej mocy niż HP 800. Będzie mieć zatem minimum taką moc jak Jeep Grand Cherokee SRT8 oraz Dodge Challenger SRT Hellcat. To wskazuje, że nowy projekt może mieć tyle mocy, by spokojnie rywalizować z McLarenem 720S oraz Senna. W 600 LT moc doprowadzana jest przez silnik o pojemności 3,8 litra Twin Turbo V8, generujący około 600 koni mechanicznych oraz 620 Nm momentu obrotowego. Zobaczymy, jak będzie. Ford zdobył interesujący patent, który może zostać wykorzystany w wielu przyszłych modelach marki, takich jak m.in. pick-upy z serii F czy mocniejszy Mustang z napędem na 4 koła. Ochrona patentowa dotyczyć ma dwusilnikowego hybrydowego układu napędowego wyposażonego w jednostkę V6 oraz dwa silniki elektryczne. Silnik spalinowy napędza koła tylnej osi, a resztą zajmują się silniki elektryczne. Poza dodaniem znacznej ilości mocy, tak rozwiązany układ hybrydowy pozwoli na uzyskanie napędu na 4 koła tanim kosztem bez konwencjonalnej skrzyni rozdzielczej. Biorąc pod uwagę, że patent odnosi się do modelu z napędem na tylne koła oraz niewielką ilością miejsca na dodatkowy osprzęt do rozdzielania napędu, to można domyślać się, że Ford planuje nowy model na bazie Mustanga. Jest całkiem możliwym, że auto otrzyma czterocylindrowy silnik EcoBoost 2.3 oraz dwa silniki elektryczne, a układ będzie generować moc wyjściową równą około 405 koni mechanicznych. G-Power zaprezentował właśnie zmodyfikowane BMW M850i, które wypełnia lukę pozostawioną przez bawarskiego producenta na M8. Normalnie auto po wyjechaniu z fabryki generuje moc 530 koni mechanicznych oraz 750 Nm z silnika o pojemności 4,4 litra podwójnie doładowanego V8. Dla większości klientów to nadal za mało. Po modyfikacjach G-Power nowe luksusowe coupé bawarskiego producenta generuje aż 670 koni mechanicznych oraz 890 Nm. Teraz przyspiesza do setki w czasie 3,1 sekundy oraz osiąga prędkość maksymalną równą 320 km na godzinę. Jedyną wizualną zmianą, na którą pozwolił sobie tuner, była zmiana aluminiowych felg na nowe 21-calowe. Teraz ciekawe, jakimi osiągami końcowo pochwali się nowe BMW M8. Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego krótkiego na poboczu. Do zobaczenia dzisiaj o 20 w nowym odcinku Top.